Dzisiaj chciałbym powiedzieć, że przechodzę na deficyt minus 500 kalorii z 3300 na 2800, ponieważ chciałbym po prostu na lato trochę zrzucić tłuszczu i być bardziej dociętym, więc planowo jest zejść do 80, utrzymać siłę, progresować. Miejmy taką nadzieję, ale nie być jakoś tak bardzo zalanym, tak? Wypada dzisiaj taki dzień, że robię nogi i nagram coś. Zobaczymy, czy pójdzie lepiej niż ostatnio. No, będzie co oglądać, tak, będzie co oglądać. Mogę jeszcze nagrać, jak to wygląda bez żadnego światła. Jeszcze wezmę sobie kreatyna KFD. Pamiętajcie, tylko suplementy z KFD. Jebać CFD. Nie, dobra. Dobrze, tego nie wrzucę. Kreatyna tylko z KFD, pamiętajcie. Smak naturalny. Bierzecie, bierzecie tyle. Nienawidzę tego brać, serio, tak nienawidzę brać kreatynę. Jest taka obrzydliwa. Miałem 2,5 miesiąca kreatynę w tabletkach i tak mi się to zajebiście po prostu jadło. A to gówno w proszku. Oj Boże. Z KFD polecam suplementy. Z KFD polecam suplementy, kreatyny i takie tam inne pierdy. A właśnie, w ogóle to dzisiaj najprawdopodobniej mi przyjdzie paczka z KFD i właśnie przyszła. I właśnie, nie, to jest niemożliwe, widzowie. <laughs> Właśnie o tym mówię i mi przyszła paczka. Wyświetlił mi się SMS, że mi przyszła paczka. Przyszła mi paczka właśnie z KFD, tak o nich mówię, ej, to jest po prostu przeznaczenie, że dostanę od nich sponsoring w tej paczce. I powiedzą tak, no tutaj widzieliśmy, jaką trzodę robisz na tym YouTubie, no naprawdę przydasz nam się w firmie. <laughs> A ja Maślanka team jest! Przyszła paczka z KFD-a. Otworzymy sobie ją. Tylko muszę znaleźć jakieś nożyczki. Dziękuję. Nożyczki magicznie się znalazły w mojej ręce. Pora odpakować. No to mógł zrobić rękami równie dobrze, ale...
A więc tak, w paczce znajduje się białko WPC 80 o smaku lodów waniliowych. Ostatnio cały czas miałem białą czekoladę i myślę, że to będzie w miarę podobne. Następnie nowość od KFD, elektrolity. No, zobaczymy. O smaku limonkowo-miętowym. Jestem bardzo ich ciekawy, jak smakują. Kolejna rzecz, kofeina. A mnie po kawie zawsze boli brzuch, a tutaj to szybko idzie. Tu do głowy, do bani. Dobra. No i tutaj jakaś tutaj galaretka. No ale to nie dla mnie, więc odkładam to. Podsumowywując, taki jest haul z KFD. Oj! Tak się prezentuje obiad. 220 gram steka, 200 gram arbuza. I tutaj zostało mi z wczoraj kurczak z curry. To dorzuciłem. Dosłownie końcóweczkę. Makro na ekranie. Po tym posiłku będzie posiłek przedtreningowy i możemy iść na trening. Przed treningiem jem 120 gramów ryżu, 120 gramów banana, 30 gramów izolatu wymieszanego z mlekiem i z tego zrobił się taki musik. Po prostu to polałem i jest słodsze. Więcej białka, fajne, dużo węgli. Jeszcze trzeba się tylko spakować na siłownię, więc pokażę, co biorę na leg day'a, na leg day. Nie biorę jakoś dużo rzeczy, ale no przekonamy się. Żeby ładnie pachnieć, ludzie nie będą chcieli po prostu z wami rozmawiać. To jest podstawa. Popatrzcie, ile testosteronu jest na tym pasku. Naprawdę wow. Z rzeczy do ubrania na pewno skarpetki, żeby się nie ślizgać. Spodenki. Polecę klasyczkiem, bo w tej w sumie zawsze ćwiczę. Fajnie mi się w niej ćwiczy, więc biorę ją. Koszulka, spodenki, skarpetki, pas, statyw, woda, perfumy, dezodorant, jakieś tam pierdoły i paski. I możemy iść na trening robić nogi.
Giata to masz mocnego.
Mocny, co?
No mocny giat.
Mocny, mocny, właśnie wiem.
Zredukujesz te 2 kilo to To warto?
Dobra, kurwa. <laughs> Koniec giatów.
Się zaciął na końcu.
Ja pierdolę, ej, dobra. Dobra, co ty robisz?
Jak czujesz, kurwa, że jest chujowo, to źle robisz coś.
Nie wiem, kurwa.
Podniesie.
No tak.
Pomogę ci, no.
Zrób sobie więcej powtórzeń, najwyżej tą 25, nie?
Zostawiam.
Kurwa, podniósł jebany.
No.
To jest twój max?
Teraz byłem w robocie.
I ja muszę, czekaj, muszę się skupić. Naprawdę. Na tym poczekam.
Kurwa, dziwki prawie na stery, ja pierdolę.
Nie Słyszeliście to?
Ja to się już tak zalany się.
Kurwa, zalany. Ty kurwa nie masz tłuszczu. 8. No to już masz 8%. Ja mam
No to tak do 5 lat.
Ja mam 12, 13.
Ale na nogach. Trzeci. Widzisz ten jawline? Jawline jest.
A nie myślisz, że to przez to, że dojrzewam i przy okazji schudłem?
Nie, gwarantuję ci, że jak przytyję, to tylko twój body fat.
Nie, to zależy co jesz, bo jak dużo palisz na mordzie.
Nie wiem, chuj sobie.
Mhm.
Wtedy sobie.
A przetworzone jakieś gówno?
Nie.
To teraz nie jest. Nie jest.
Muszę powiedzieć do vloga, że robię większy ciężar, ale mniej kontrolowane, bo dzisiaj jest taki dzień, że dzisiaj jest taki dzień, że nie mam siły i się ze mnie śmieją. Ja właśnie taka motywacja to jest na tej siłowni.
Dzisiaj trening jest zajebisty. Marcel robił rekordy. Spójrzcie na tą technikę. Dzisiaj będzie robił leg extension. Będzie jechał z koksem. PR na nogi. Patrzcie na tą technikę nienaganną. Hop. Wolne opuszczanie.
Jakiego side-eye'a zrobiłeś?
Teraz?
No.
Lipa straszna jest dzisiaj. Masakra, nie mam siły w ogóle.
Aż tak źle?
Kurwa. Dobra, szybkie podsumowanie treningu. Słabo, słabo i słabo. Nie wiem, o co chodzi. Ostatnimi czasy tak właśnie jest z tymi nogami, że nie progresuję, ale to jest część tego całego procesu, tak? Musi tak być. Makro się pojawia tu na ekranie. Jak widzicie, życie to nie tylko siłownia, natura. Pięknie tutaj zachód słońca. Więc tak się prezentuje moja kolacja. Takie mam makro. Mamy tutaj 300 gram truskawek, 100 gramów jogurtu naturalnego, 200 gram serka wiejskiego i jedną łyżeczkę cukru.